W Zespole Szkół Samochodowych we Włocławku dobiegły końca egzaminy maturalne. Trwały one od 4 do 17 maja. W tym roku abiturienci przystępowali do egzaminu dojrzałości w dwóch formułach. Formule 2015 dedykowanej absolwentom trzyletnich liceów i czteroletnich techników oraz formule 2023 przeznaczonej absolwentom czteroletnich liceów. Egzamin w części obowiązkowej, pisemnej, składał się z czterech testów: z języka polskiego, matematyki, języka obcego nowożytnego na poziomie podstawowym oraz co najmniej jednego przedmiotu na poziomie rozszerzonym. W przypadku obowiązkowego przedmiotu na poziomie rozszerzonym najczęstszym wyborem był język angielski. Poza nim absolwenci wybierali biologię, matematykę, geografię i WOS. Dodatkowo abiturienci zobligowani byli do podejścia do egzaminów ustnych z języka polskiego i języka obcego. Jak podaje na swojej stronie Centralna Komisja Egzaminacyjna, wyniki egzaminów zostaną opublikowane w lipcu.